Cały obóz. Witam serdecznie wszystkich widzów w kolejnym odcinku. Dziś poruszymy temat dalej zdychających młodych. Miałem wiele telefonów związanych z ostatnim filmem, najnowszym, czyli młódki, które padają w gnieździe w tajemniczych okolicznościach. Zapraszam na film. O, jesteśmy przy temacie młodych. Jak jesteśmy przy temacie młodych, ostatnio właśnie dałem filmik e, od hodowcy, który informował, że młódki mu w gnieździe padają. Rozmawiałem też z kolegą Markiem Trzaską na ten temat. I zadzwonił do mnie hodowca, który przedstawił całą sprawę w ten sposób, że on miał taką sytuację, że jemu wszystkie gołąbki padły, młode, mimo że sezon lotowy później miał bardzo udany. Eee, wszystko się uspokoiło, ciężko opowiadać, robota jest. Eee, dzwonił właśnie hodowca e, w sprawie właśnie tych zdychających młodych, e, że on też tak miał, że mu cały lęk padł i zdechł. I on uważa, że to jest skutek gronkowców, a gronkowce dostał Po kuracjach antybiotykowych, czyli że za dużo używa się antybiotyków, robi się kurację. On też wspomniał, że sam robił kurację na salmonellę przez te dwadzieścia parę dni i później z tego powodu, że wystąpił u niego ten gronkowiec, który pozabijał młode, czyli siedmiu-ośmiodniowe młode, nakarmione, e, padały w gniazdach. Nie używał wkładek, miski i słoma. Słoma od chłopa, jak to powiedział. I młode mu padały. Twierdzi, e, ponieważ nie dało mu to spokoju, to on przebadał te u weterynarza, te swoje gołębie padnięte, u weterynarza, który pracuje w instytucie w Puławach, e, bo chciał dojść do tego, co się dzieje, że mu te gołębie padają. I badaniem został stwierdzony gronkowiec. Gronkowiec, który, jak to interpretowali, powstał na podstawie właśnie mocnej antybiotykografii i e, dodatkowo trzeba by powiedzieć, że to hodowca, który dobre wyniki w lotach osiąga. Co więcej, stwierdził, że przez tego gronkowca e, gołębie mu także padają na skrzydła, czyli na stawy, że ten gronkowiec gromadzi się w stawach i uszkadza te stawy przy lataniu, ten syndrom zwichrowanego skrzydła, że też powoduje ten gronkowiec. Także, także w ten sposób to się odbywa. Dzwoniło paru kolegów. Inny kolega do mnie dzwonił, znaczy dzwonił, napisał es em es a, który hoduje gołębie ozdobne, że co roku ma problem i dziesięć procent gołębi młodych mu pada, mniej więcej, w takich siedmiu-ośmiodniowych gniazdach. Też nie używa żadnych wkładek. <clears throat> Kolejny hodowca, a raczej hodowczyni do mnie dzwoniła, że widząc problem, że u innych też padają młódki, e, jakby trochę się tłumacząc, bo widocznie opiekuje się gołębiami hodowczyni, dobrze żeście usłyszeli, e, opiekuje się gołębiami razem z mężem. Widocznie mąż chyba pracuje za granicą, albo nie ma tyle czasu, tego nie dopytywałem. W każdym bądź razie e, wspominała, że jak padały im młódki, to no mąż był niezadowolony z tego, że młódki padają.
Tak powiem, oskarżał, co podała, że te młódki padają, co zrobiła nie tak, nie teges, tego za dużo, tego za mało, coś tam. I e, było jej, nie że miło, ale jakby sensownie usłyszeć, że takie problemy u ludzi się zdarzają, a nie u wszystkich idealnie się chowają, bo zwykle się słyszy, że u hodowców nie ma żadnych, żadnych, żadniutkich problemów. A tutaj ja przedstawiłem, że te problemy jednak u hodowców się pojawiają i te padające młódki się trafiają. Kolejnym hodowcą, który, od którego się to zaczęło, to stwierdził, że on, on znowu uważał, że to rzęsistki, bo u niego wyszły rzęsistki i drobne coli i że te preparaty obecnie na rzęsistki właśnie jest mocna odporność gołębi na rzęsistki. Zresztą z tym drugim kolegą, co żeśmy rozmawiali, też to samo stwierdzał, że jest mocna odporność na rzęsistki, że obecnie podawane leki są podawane w za słabych dawkach, one nie działają, że są złe etykiety, złe dawkowanie i preparaty na rzęsistki działają bardzo słabo. Ale też doszliśmy do wniosku wspólnego, że rzęsistki też są genetyczne częściowo i wiele problemów też robi właśnie to, że podajemy dużo, za dużo różnych antybiotyków i potem ktoś ma, nie wiem, rzęsistka na jeden plus, podaje te antybiotyki, uodparniają się te rzęsistki, a to też jest jakaś naturalna flora i nie trzeba wszystkiego likwidować, że gołąb sobie świetnie z tym radzi i na lotach dobrze lata, że nie musi być jałowo czysty, a hodowcy mają właśnie problem, czy takie objawy, żeby te gołębie były jałowo czyste, jeśli chodzi o, o, o za dużo podajemy różnych, różnych preparatów. Tak samo się miło dyskutowało, bo hodowca wspomniał, że on na przykład odnośnie rozpłodu, że on uważa, że gołąb powinien się zaaklimatyzować, ma to przez lata sprawdzone, w takim sensie, że gołąb tam powinien, kupuje zwykle do rozpłodu jakieś stare samce na jesień, ponieważ chce wprowadzić nową krew. Ma na gołębniku gołębie ponad dziesięcioletnie bezproblemowo płodne i samice i samce i też nie rozumie tego, jak mogą takie gołębie, że nie wszystkie, ale, ale większość właśnie sędziwego wieku jeszcze płodzi. U wielu hodowców jest to problem, że stare gołębie już się okazują bezpłodne.
A tutaj, to ja, no mówię, u mnie ten ciemny, pstry, dwunasty rocznik, trzynaście lat, samce, trzynastoletnie samice mi zniosły jajka. Szalona, trzynaście lat, są młodziaki, ale mniejsza o to w każdym razie, że tak stare gołębie często u hodowców są bezpłodne, a on zawsze do rozpłodu sobie na jesień dokupuje jakieś gołąbki starsze, żeby wprowadzić jakąś nową krew, a na gołębniku ma spokojnie dużo, dużo starych gołębi, które u niego fajnie się, fajnie się płodzą i nie ma, i nie ma z tym, i nie ma z tym problemów. Także tak żeśmy sobie tutaj z kolegami hodowcami porozmawiali na te tematy właśnie tych padających młódków, e, takich właśnie z objawami szybko się rozkładającymi. Temat interesujący, e, zobaczymy, co się dalej w tym kierunku będzie rozwijało. Jak wspominam, pierwszy, który mówił, że to wirusy ze szczepionką, to Marek Trzaska, bo tak było, że wkładki, że zatruły te gołębie. No a tutaj różne odczucia są trochę różne od tego, więc zobaczymy, jak to, jak to będzie z tym wszystkim wyglądało. Także dziękuję kolegom za uwagę. Jak temat Wam się podoba, chcielibyście, żeby go jakoś jeszcze bardziej zgłębiać, poruszać, to zapraszam do kontaktu. A odnośnie tych gronkowców jeszcze, to kolega wspominał właśnie, że trzeba zrobić, można zrobić nawet naturalną kurację na gronkowca. Są takie preparaty ziołowe antygronkowcom i nawet może być tak, że ten gronkowiec jest na miskach i młodziki zdrowe ze zdrowego gołębnika przełożysz, dasz do tej miski <coughs> i one padną. I to skojarzyło mi się z faktem, że kiedyś hodowca jeden miał taki problem, że nie umiał młodych odchować, bardzo dobrze lotował. Nawet jak przyniósł od kogoś młódki, to one u niego padały, a jak swoje jajka dał komuś, to one e, przeżywały i nic im nie było. I to by się trochę zgadzało, że ten gronkowiec to, to obfitował w jego gołębniku i, I jak miałem kontakt te młódki, po wykluciu z tym gronkowcem parę dni się to rozwijało i po paru dniach ten młódek e, padał jakby, czy padały. I też nie wszystkie gołębie padają, są różny procent nasilenia tych padnięć w hodowlach jest. Także tutaj zapraszam do subskrybowania kanału, komentowania, dawania łapek, jeśli Wam się filmik podobał. Zostawcie komentarz, subskrypcję i zapraszam na kolejne moje filmy. Także tutaj gołąbki rozpłodowe sobie skaczą, wychowują młódki po dwu G. Wodę dolałem, ale woda się skończyła, trzeba jeszcze wody przynieść. Wody e, z mleczkiem, bo to dobrze wpływa na wychów młódków. Właśnie, mamy mleczko. Ups. Tak. Jeszcze troszeczkę, bo to na całe dziesięć litrów. To by tak poda-, padało podać. E, a chyba w sumie dość podałem, bo to jest... Dobrze, dzisiaj trochę więcej dostaną. Mleczko. Ktoś dzwoni. Także nawet w czasie nagrywania tego filmu kolejne osoby dzwonią, którym padają całe lęgi. Także takich przypadków jest dużo. Jak zobaczyli na filmie, to odważyli się zamówić i szukają porady, z jakiego powodu te gołąbki padają i jak temu zapobiegać. Tu hodowca zadzwonił, że kilkudniowe właśnie młode padają mu też w gnieździe, kolejny. I także, jak się okazało po pytaniu, robił kurację na salmonellę i bardzo dużo antybiotyków zastosował, bo mówi, zrobił wszystkie kuracje na grzyba, na, na co tylko się dało, salmonellę, drogi oddechowe w zimę, jak nigdy zrobił wszystkie kuracje i na dodatek gołębie mu łapało na stawy. Także tu by potwierdzało tą teorię.
Te moje stare samczyki. O, Mają samiczkami jajka.
Wszystkie stare. Po dziobach widać, <laughs> jak fajnie wyglądają na tych gniazdach. Jakiś nerwowy. Też tam ma jajka. Tu kolejny rudy. Widać. Brat tego poprzedniego rudego. Zresztą tu jest kilku braci. Tutaj syn Van Luna, o. Po tych gołąbkach będą młode. Obok ma syn szaleńca. Jeden z kilku. O, tu na gołębniku lodowym, nawet lotowym jest nawet ta samiczka z jedenastego roku. Stara babcia.
Tak wygląda.
Rozmieszane mleczko. Idziemy dać gołąbkom. Jedną ręką ciężko, ale żeby nie było. Ła, ła, ła. O kurczę. Mówię ciężko, jedną ręką się to nalewa. Idą pić. No generalnie widzę, że otrzepał się, nie smakowało. No. Także idę wszystkim do... Po... O, tam też piję, także piją to elegancko. A, to chyba już dziękuję za uwagę. Dobrylot.